Sytuacja polska. To jest Polska, to jest Polska, to na pewno tutaj od razu wiadomo, że temat jest mocno polski. Fiskus żąda zwrotu podatku, a bardziej pieniędzy od właścicieli pomp ciepła, bardziej klimatyzatorów, którzy najpierw dostali interpelację, interpretację od dyrektorów Krajowej Informacji Skarbowej, że mogą odliczyć klimatyzatory, które są z funkcją grzania jako urządzenia pod termomodernizację podlegające, czyli z podatku dochodowego, a tu teraz się okazuje, że nie. I ludzie dostają już takie wezwania i nie wiadomo, co z tym dalej zrobić. O co dokładnie chodzi? Jak wiecie, jest ulga termomodernizacyjna, która odlicza, możemy sobie odliczyć z podatku właśnie klimatyzatory z funkcją grzania. Znaczy wydawało się, że można było i ludzie nawet takie interpretacje dostali z Urzędu Skarbowego. Po czym problem wynikł, jak szef KAS wydał taką interpretację, że nie, nie można odliczyć. Problem wynika ze zmiany interpretacji szefa Krajowej Administracji Skarbowej, szefa KAS. Wcześniejsze indywidualne interpretacje były korzystne. Nowe stanowisko. Klimatyzatory z funkcją grzania nie są kwalifikowaną pompą ciepła i nie są głównym źródłem ciepła, więc wydatki nie kwalifikują się do ulgi. A teraz pytanie, a co z tymi, którzy klimatyzatorami z funkcją grzania, które, panie szefie KAS, klimatyzatory z funkcją grzania są pompami ciepła. Nie są pompami ciepła powietrze-woda, ale są pompami ciepła powietrze-powietrze. I nawet z tego co wiem, to już pominąwszy fakt, że tutaj chodzi o odliczenie z podatku, to nawet na te klimatyzatory jest również w czystym powietrzu, a przynajmniej była, dotacja na takie urządzenia. Więc coś tutaj się nie zgadzam. Ile będzie trzeba zwrócić? To zależy. To zależy kto, co, ile odliczył. Maksymalne odliczenie to 53 tysiące złotych. Zwrot dla 12% podatku to jest 6360 złotych. Zwrot dla 32 tysięcy procent podatku to jest 16 690 złotych. To jest ta maksymalna kwota, którą ewentualnie trzeba będzie zwrócić. Trzeba też uwzględnić to, że odliczyć mogli małżonkowie, czyli jedna i druga osoba, jeśli obydwoje mieli możliwość, że tak powiem, pozyskania inaczej, mieli możliwość odliczenia tego podatku. Wezwany podatnik musi doliczyć odliczoną kwotę do dochodu, przychodu w bieżącym zeznaniu podatkowym. To jest dopłacić podatek. Warto wspomnieć o ochronie. Podatnik, który działał na podstawie korzystnej interpretacji, może być zwolniony z odsetek i odpowiedzialności karno-skarbowej, ale i tak musi zwrócić ulgę, dopłacić podatek. Ciekawa sytuacja. To teraz kurde komu wierzyć? Chociaż już niektórzy tutaj zawsze w komentarzach piszą, że jak ktoś wchodzi w interesy z państwem, to na tych interesach jeszcze się nie zdarzyło, żeby dobrze wyszedł. I tak chyba będzie też w tym przypadku. Ludzie dostali informację od dyrektorów krajowych informacji skarbowych, że można, a prezes KAS stwierdził, że nie można. Także ten. Co sądzicie na ten temat? Przecież, bo ja rozumiem, jeżeli ktoś kombinował na zasadzie takiej, że dobra, zamontował sobie taką klimatyzację z funkcją grzania i faktycznie to urządzenie właściwie bardziej służyło mu do chłodzenia niż do grzania i tak naprawdę no nie powinien wziąć w takim przypadku znaczy inaczej, nie powinien rozliczać tego podatku dochodowego, czyli tej ulgi termomodernizacyjnej, to jeszcze to powiedzmy, że jestem w stanie zrozumieć, ale naprawdę znam bardzo wiele osób, które właśnie klimatyzatorami grzeją swój dom i odliczyli je jako pompy ciepła, bo klimatyzator to jest takie do naszego tutaj prezesa KAS. Panie prezesie, klimatyzator jest pompą ciepła. To jest dokładnie to samo urządzenie, agregat zewnętrzny jest pompą ciepła. Działa na zasadzie pozyskania energii z powietrza i przez sprężenie gazu jest pompą ciepła. Proszę mi uwierzyć, jeśli nie, to proszę zapytać kogoś bardziej, że tak powiem, który zna się na tym i on to potwierdzi. Klimatyzator z funkcją grzania jest pompą ciepła. Tam jest tylko odwrócony obieg. Tak samo jak i pompa ciepła może chłodzić latem. Bo to jest dokładnie to samo. To urządzenie zewnętrzne, panie prezesie, jest urządzeniem, agregatem od pompy ciepła. Także wiecie. Podsumowując, że sytuacja jest niebezpieczna dla tysięcy osób, które ufały państwu i państwowym interpretacjom. Nie wiem, co mam powiedzieć. Dostałem taką informację tutaj od jednego z naszych widzów i po prostu nie wiem, co mam nawet powiedzieć, dlatego że to jest tak głupie, że aż niezrozumiałe i że coś takiego w ogóle może mieć miejsce.
Przecież nie wiem, kto tam ogólnie siedzi, kto tam składa te, że tak powiem, zawija w te sreberka w tym urzędzie skarbowym albo bardziej w Krajowej Administracji Skarbowej, czyli nadrzędny urząd, który, że tak powiem, i w ogóle dla mnie to jest dobra, nawet gdyby powstało takie właśnie niezrozumienie albo przekazanie takich informacji. Co jest winien w tym momencie ten człowiek? Jeżeli on się zapytał i dostał urzędową odpowiedź, to dlaczego on ma odpowiadać za tą sytuację? Napiszcie w komentarzach, kto z Was skorzystał z dofinansowania na pompę ciepła, która okazuje się nie jest pompą ciepła, bo jestem bardzo ciekawy. A tak swoją drogą ciekawe, czy w ogóle dotacja z termomodernizacji będzie brana teraz pod uwagę, bo nie wiem, czy widzieliście, ale jest grubo w niektórych rejonowych oddziałach czystego powietrza jest gorąco. Pieniądze niewypłacone za zeszłe dotacje, pieniędzy nie ma i pewnie to też jest powodem tego, co się tutaj wydarzyło. Nie ma pieniędzy, jak to powiedział jeden z polityków, nie ma pieniędzy i nie będzie. I dlatego szuka się tych pieniędzy wszędzie, gdzie jest to tylko możliwe. Tylko pytanie, dlaczego znowu z naszych? Pytanie, dlaczego znowu z naszych? To jest patologia po prostu, której nie rozumiem, nie wiem, z czego to wynika, ale widocznie my nie mamy tego rozumieć. Czekam na komentarze.